Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym filmiku będzie unboxing piły z firmy Metcor, model BS260G. Piła właśnie do mnie dzisiaj przyjechała na takiej oto palecie. I tutaj pozwoliłem sobie otworzyć tą górną płytę. Piła wygląda tak w zapakowaniu. Pokażę Wam, jak wyciągnę piłę na wierzch. Rozebrałem właśnie paletę i piła prezentuje się tak. Jeszcze jest we folii, ale zaraz ją ściągniemy. Rozpakowałem właśnie piłę. Piła wygląda tak. Tutaj w drugim kartonie mamy blachy, żeby je skręcić. I tak wygląda piła z tej strony. Jesteśmy w dalszej części filmiku. Piła już złożona, ustawiona, podłączona do prądu. Tak się prezentuje. I tutaj mamy główny panel sterujący. Tutaj mamy, jak jest tak jak teraz ustawione, to możemy używać tego włącznika i normalnie tniemy z ręki, a jak przełączymy w tą stronę, no to piła automatycznie tnie. Ustawimy tutaj regulację na pokrętle opuszczania i piła sama tnie, opuszcza się. Tutaj jak widać jest krańcówka. Krańcówka dotnie tej obudowy, piła sama gaśnie. Tutaj jest włącznik 0. Pierwsza pozycja szybkość tnięcia i druga pozycja trochę szybsza. No i tutaj grzyb stop, jedynka do włączania. W zestawie mamy taki zderzak tutaj i taką rolkę do wystającego materiału. Piła maksymalnie może przeciąć średnicę wałka 230 mm. No i tutaj pompka chłodziwa oczywiście.
Fajnie działa pompka chłodziwa, bo leci chłodziwo z tej strony i z tej. I zaprezentuję Wam, jak ta piła chodzi. Dobra, damy na tak. Teraz jest w pozycji tej, przełączamy. Dobra. I teraz jak wciskam, piła chodzi właśnie. Teraz jest pozycja pierwsza. Teraz pozycja druga. Tutaj mamy taką blokadkę i piła schodzi w dół, a jeśli zablokujemy to, to piła jest zablokowana w takiej pozycji, oto właśnie. I za chwilę przetniemy sobie kawałek materiału, zobaczymy. Jeszcze Wam chciałem pokazać, że można ciąć pod kątem, tak jak tutaj widać na skali, od 0 do 60 i po prostu trzeba tą dźwignię blokady przesunąć, podnieść to ramię i po prostu tutaj przepchnąć piłę. I teraz mamy 60 stopni i pod takim kątem właśnie możemy ciąć tą piłą. Zaraz testy tej piły, zobaczymy, jak ona tnie. Dzisiaj robimy próbę cięcia. Mam tutaj w imadle wałek ze stali C45. Ustawiłem sobie taki delikatny, wolny opad tutaj tym zaworkiem, tą regulacją i piła powoli opada. Jak można zobaczyć. Trochę przyspieszę. I tak, puszczamy maszynę tym guzikiem. Chłodziwo leci i delikatnie opuszczam zaworek. Chłodziwo leci z tej strony i z tej drugiej. I tutaj z tej drugiej do zbiorniczka.
Piła sobie sama pracuje. Może być trochę słychać hałas brzeszczotu, bo po prostu ząb mi się wykruszył i jest taki hałas. Zalałem chłodziwa, cały zbiorniczek, więc teraz tniemy na mokro. Na drugim biegu tniemy. Krańcówka dotkła obudowy i piła się zgasiła. Teraz pokażę Wam tryb ręczny, czyli zmieniamy tutaj i tutaj klikając guzik piła tnie z palca. Wiecie, to wszystko zależy od ustawienia tego opadania siłownika, czy chcemy ciąć ręcznie. To wszystko zależy, jak to chce ciąć. Taki kawałeczek nam odcięło. Piła dobrze się sprawuje, więc jestem zadowolony jak na razie. I co? Czekamy na dalsze użytkowanie. Cześć.